Cześć, słodziutka, cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie z tej strony Kamila Kwiatkowska. Zapraszam Ciebie na czytanie kart tarota, co jest między Tobą a nim. Między Tobą a nim, moja droga, to jest wisielec i diabeł, czyli moja droga, ten chłopak bez Ciebie po prostu traci zmysły. To jest lustro choroby, choroby psychicznej. I teraz tak, kochanie, jeżeli on jest w diable i w wisielcu, dla niego zatrzymuje się czas. I dlaczego tak się stało? Dlatego, że widzisz, tutaj mamy sześć kielichów, które on naruszył. Czyli naruszył, moja droga, connection, którą um, złączył Bóg, a nie wolno tego robić. I teraz tak, jeżeli on to zrobił, moja droga, to poszedł przeciwko Bogu, to poszedł przeciwko obfitości, to poszedł przeciwko miłości. Ty wychodzisz, moja droga, z kart arcykapłanki śmierci i sprawiedliwości, więc ty jesteś, moja droga, początkiem i końcem. Ty jesteś, moja droga, tą, która jest perfekcyjna. Nie wolno było ciebie ruszyć. A niestety to zrobił. Z diabła jest siedmiu mieczy, moja droga, wychodzi tutaj, że zdradzał, manipulował, kłamał, oszukiwał, um, kochanie, bo myślał, że nie wiem, że jest lepszy od ciebie. Widzisz, dałaś mu tyle miłości, kochanie, tyle takiej pozytywnej energii, tyle światła i tyle wszystkiego, że jemu podbiło ego. To, to ego, moja droga, tak mu podbiło, że wywaliło mu wszystkie swoje strachy. I teraz widzisz, te wszystkie swoje strachy, moja droga, które mu wywaliło, spowodowało coś na zasadzie jakby obłędu, choroby psychicznej. I teraz dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że widzisz, chłopak w ogóle nie zrozumiał, kim jest. I teraz jeżeli on nie zrozumiał, kim jest, moja droga, i to wszystko, co mu się pokazywało w głowie, on myślał, że to ty, kochanie, naruszył tą connection i przez to, że naruszył tą connection, moja droga, wpada w taką czarną dupę, że chyba następne dwadzieścia lat z tego nie wyjdzie. I teraz, kochanie, zobacz, mamy tutaj diabła, siedem mieczy, wisielca. On jest szalony bez ciebie, on nie czuje twojej aury, moja droga, on się gubi, jemu się wali cały świat. Wisielec zatrzymuje mu czas. Czyli w tym momencie w życiu, w jakim jest, zostanie tak na całe swoje życie. Nie zmieni się już więcej nic dla niego, nie pozna kobiety, moja droga, nie będzie mu lepiej, nie będzie miał pracy, nie będzie miał, moja droga, pieniędzy, nie będzie miał lepszego domu. W tym momencie, moja droga, w jakim jest, tak zostaje. I teraz dlaczego? Dlatego, że, moja droga, to jest jego kara. To jest jego kara za to, co zrobił. I teraz tak, on będzie w pozycji czekania. Będzie w pozycji czekania, żebyś do niego wróciła. I teraz dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to byłaś ty, która czekała na niego, moja droga. A widzisz, wychodzisz tutaj z karty śmierci arcykapłanki, moja droga, ciebie nie wolno krzywdzić. Arcykapłanka to jest natchnienie boskie, moja droga. Śmierć to jest y, początek i koniec. Jeszcze tutaj sprawiedliwość, więc przynosisz balans na świat. Nie chodzi tutaj o jednego człowieka, tylko w tobie, moja droga, jest coś takiego jak balans. To, gdzie ty się pojawiasz, ludzie się balansują, energie się wyrównują, wszystko się jedna. Jesteś bardzo ważna na ziemi. I on tego nie zrozumiał, moja droga. Albo może i zrozumiał, tylko po prostu bardzo się bał. Um, znaczy wątpię w sumie, żeby to zrozumiał. No ale dobra, na pewno coś wiedział, kochanie. I teraz nie wolno było ciebie, moja droga, ruszyć. Ciebie trzeba było rozpieszczać, ciebie trzeba było kochać, ciebie trzeba było, moja droga, jakby wspierać w tym wszystkim, moja, a niestety tego nie robił. Powodował tylko, moja droga, takie osunięcia, powodował to, że czekałaś, powodował to, że się, moja droga, jakby mm, chowałaś, że stałaś w miejscu, że nie mogłaś się rozwijać, że nie szłaś do przodu. Ciągnął cię, moja droga, do dołu, ciągnął cię do przeszłości i zrobił najgorsze, co mógł zrobić, moja droga, bo teraz widzisz, wszystko zostaje